Rafał, ty na północ od drogi masz jeszcze kogoś u siebie z krótkofalowców?
Z lewej strony mam Michała, z prawej strony mam Wojtka.
Okej, to ja was jeszcze nie widzę, Michała i Wojtka nie widzę, także spróbujcie zobaczyć, żeby się zaświecić.
A mnie widać?
Tak, jesteś widoczny.
Dobra, dzięki, przekażę.
SP9PAP, SP9HSQ.
SP9HSQ, SP9PAP.
Zostałeś mi za PRS-em, ty masz dwójkowy.
Dwójkowy, już się odbiję.
Daj tam co minutkę. Daj króciutko co minutę.
Szukamy drona. Dron wygląda jak dron. Skrzydła uzbrojone, kolor szaro-stalowy, dość spore urządzenie. Rozciągniemy się po obu stronach drogi na co około 20 metrów, tak żeby widzieć siebie, mieć cały czas kogoś po lewej, po prawej w zasięgu wzroku.
Tak tutaj dowódca powiedział, tutaj panów z łączności będziemy prosić, żeby po prostu co piąty, tak?
Tak.
Był w szeregu. Bardzo proszę Państwa, żebyście, chodzi o względy bezpieczeństwa, zachowali jedną linię, żeby po prostu nie wychodzić przed szereg, nie gubić się i żeby być, tak jak tutaj dowódca też powiedział, powtórzę, być w zasięgu wzroku.
Takie 15-20 metrów.
Dobra, kto jeszcze nie ma mapki?
Myślę, że to właśnie pokazuje tą naszą codzienną służbę.
To potrzebne są takie czasy.
Bo tutaj jest prośba, żebyście doszli do przełączki, to jest droga pożarowa numer 19 i się zatrzymali.
Zgłasza HSQ.
Mariusz przekazuje informację, że będzie potrzebna karetka. Nie wiem, czy mnie widzisz na APRS-ie, czy nie.
Poczekaj momencik. Tak, widzę cię na APRS-ie. Okej, wysyłamy karetkę. Okej, ja cię zlokalizowałem, przekazujemy karetce.
Dobra, dzięki.
Ulicy twojej, tak?
Mamy coś!
Obiekt został znaleziony przez grupę.
Pierwsza klasa.
Ten efekt tego szukania, nie? Bo to prawie 800 metrów chyba. No trudno.
Czekaj, jak go znajdą, zaraz będą dzwonić. Coś się pojawiło, a służby nie wiedzą. Tyle wojska było i nic nie znaleźli.
Kto znalazł? Który uczeń?
Chwalić się.
Proszę. Jakaś dobra ocena dla pana dzisiaj, nie?
Nie koleżanka? Nie. A, no nie, no to pięknie. Pięknie, pięknie. Gratuluję. Gratuluję. No, podsumujemy teraz sobie, robimy zbióreczkę znowu, wszyscy razem. Koordynatorem, tak mogę powiedzieć, starostwa, panem Tomaszem Basterem. Bardzo proszę, panie starosto.
No cóż, pierwszy raz brałam udział w takim.
Jeszcze raz bardzo dziękuję, panie starosto. Bardzo dziękuję. Dziękuję. Dzięki. Dzięki dowódcy. Dzięki.